Witajcie, moi drodzy. Wydarzenia, o których dzisiaj wam opowiem, miało miejsce w Szczecinie w połowie 2007 roku. Maryla i Adam pobrali się w 1998 roku. Już wcześniej dobrze się znali. Chodzili wspólnie do tej samej szkoły podstawowej. I to właśnie tam nawiązała się ich znajomość. Można powiedzieć, że już od młodych lat wpadli sobie w oko. Wiadomo, że Adam mniej więcej pod koniec szkoły podstawowej wyjechał wraz z rodzicami do Niemiec. Tam dalej kontynuował naukę i w efekcie ukończył szkołę zawodową w profesji mechanika samochodowego. Po pewnym czasie jednak wrócił do Szczecina, bo to właśnie tam najprawdopodobniej wcześniej mieszkał ze swoimi bliskimi. Jako młody chłopak chwytał się różnych zajęć. Wracając w rodzinne strony, zaczął spotykać się z Marylą. W źródłach nie ma informacji, czy na czas pobytu w Niemczech utrzymywali ze sobą kontakt. Przypuszczalnie, patrząc wtedy na ich młody wiek i odległość, tak raczej nie było. Więc najprawdopodobniej ich znajomość ponownie rozwinęła się, gdy wrócił do Szczecina. Adam wciąż imał się różnych zajęć. Między innymi serwisował drukarki. Każdy z nich w tygodniu zawsze miał jakieś obowiązki. Spotykali się, gdy nadarzyła się okazja. Spędzali ze sobą coraz więcej czasu. Ich relacja z biegiem kolejnych miesięcy kwitła jeszcze bardziej. Jako para zaczęli wspólnie patrzeć w przyszłość. Dogadywali się w wielu aspektach. Jeżeli pojawił się problem, to potrafili dojść do porozumienia. Maryla była od niego rok młodsza. W wieku 21 lat zaszła z nim w ciążę. To z pewnością w jakimś stopniu zmieniło ich podejście do życia. Od teraz zaczęli na wszystko patrzeć bardziej poważnie. Zdawali sobie sprawę, że posiadanie dziecka to odpowiedzialna sprawa. Niebawem też zaczęli planować swój ślub. Jednak, zanim to się stało, na świat przyszła ich córeczka. Początki z pewnością nie były łatwe. Adam zmienił pracę na nieco bardziej stabilną i lepiej płatną. Zaczął pracować jako kierowca karetki pogotowia. Maryla skupiła się na wychowywaniu dziecka. Najprawdopodobniej mieli też wsparcie ze strony swoich bliskich. Po ponad roku stanęli przed ołtarzem i od tej pory byli małżeństwem. Zamieszkali w domu z kawałkiem działki na obrzeżach Szczecina. W ich życiu najwyraźniej nadal wszystko funkcjonowało prawidłowo, a przynajmniej tak wyglądało to z relacji ich znajomych. Adam jednak z upływem czasu zaczął być coraz bardziej zazdrosny o swoją małżonkę. Choć tak naprawdę miał niewiele powodów, aby tak sądzić. Wiadomo również, że w pewnym momencie zdarzyło mu się złamać prawo. Nie wiadomo, czym było to spowodowane i czego dokładnie się dopuścił. W rezultacie widniał w policyjnej kartotece. W 2003 roku Maryla urodziła ich drugie dziecko. W tamtym okresie Adam ponownie zmienił pracę i zajął się konserwacją mebli. Najwyraźniej lubi mieć wszystko pod kontrolą, także sprawy finansowe. Wolał, gdy małżonka zajmowała się dziećmi, a on pełni rolę tak zwanego głównego żywiciela rodziny. Przez to mógł mieć większość spraw pod kontrolą, a zależność finansowa. Nie dawała Maryli zbyt wielkiego pola do dyskusji. Zajmując się dziećmi, miała sporo obowiązków, z którymi musiała zmierzyć się praktycznie sama. Ich dawny płomienny związek zaczął powoli odchodzić w niepamięć. Pomimo sporego ciężaru, jaki na niej spoczywał, dawała sobie radę. Adam poza pracą nie przejawiał zbyt wielkich chęci w pomocy w wychowywaniu dzieci. Powstawały między nimi sprzeczki i nieporozumienia. Takie sytuacje na szczęście nie były codziennością, potrafili dojść do jakiegoś kompromisu. Adam wciąż pracował. Maryla wychowywała potomstwo, czas płynął dalej. Kiedy Maryla nieco odchowała ich młodsze dziecko, postanowiła podjąć się jakiejś pracy. Ostatnie kilka lat spędziła praktycznie w domu, pragnęła kontaktu z ludźmi. Poza tym chciała też nieco oderwać się od tej monotonnej rzeczywistości. Co więcej, dodatkowy przypływ pieniędzy bardzo wspomógłby ich ciągle zwiększające się wydatki. Musiała skonsultować to ze swoim mężem, który nie krył zazdrości wobec niej w poprzednich latach. Po długiej rozmowie doszli do porozumienia. Maryla niebawem zaczęła szukać pracy. Z uwagi na to, że Szczecin to duże miasto, a nie miała zbyt wielu wymagań, Dość szybko znalazła ofertę. Zatrudniła się w jednym z supermarketów, który znajdował się prawie w centrum miasta, jakieś 7 kilometrów od ich miejsca zamieszkania. Dzięki temu nieco wyrwała się z domu, poznała tam nowe osoby, z którymi mogła porozmawiać. Z pewnością potrzebowała takiej zmiany, lecz kiedy wracała do domu, musiała mierzyć się z wieloma obowiązkami. Oprócz gotowania czy sprzątania, Resztę czasu spędzała z dziećmi. Powoli jej praca stawała się odskocznią od całkiem trudnej rzeczywistości. Coraz częściej zarzucała Adamowi, że ją nie wspiera oraz nie angażuje się w wychowywanie dzieci. Czuła, że praktycznie wszystko spoczywa na jej barkach. Adam nie szczególnie tym się przejmował. W odwecie miał do niej pretensje i podejrzenia. Uważał, że w supermarkecie Flirtuje z pracującymi tam mężczyznami. Maryla w wielu kwestiach nie mogła na niego liczyć. Jedynym plusem było to, że pracował i nie popadał w jakieś nałogi. W miarę możliwości radziła sobie, choć nie było łatwo. Im dłużej tam pracowała, poziom zaufania między nimi malał w zatrważającym tempie, przez co częściej Adam miał do niej różne zarzuty. Przede wszystkim zaczął podejrzewać ją o romans. W wyniku częstych sprzeczek nie potrafili dojść do porozumienia. W pracy nieco żaliła się swoim nowym kolegom oraz koleżanką. Miała u nich wsparcie i mogła się im po prostu wygadać. Poza tym była pracowita i sumienna. Innym dobrze się z nią pracowało. Zaklimatyzowała się tam i nieco zżyła z ekipą. Przełożone oraz pracownicy z biegiem czasu zwracali się do niej, mówiąc: Lena. W pracy miała dobrą atmosferę, a kiedy wracała do domu, to często miała odwrotną sytuację. Adam nieustannie robił jej wywody. Zmęczona po pracy, wykonywała inne domowe obowiązki i przy tym musiała wysłuchiwać zazdrosnego męża. To wszystko jeszcze bardziej ją męczyło, zarówno fizycznie, jak i psychicznie. Nieszczególnie zwierzała się tej sytuacji swoim bliskim czy znajomym. Jego obsesja z biegiem kolejnych miesięcy narastała jeszcze bardziej. Zaczął kontrolować jej telefon, nakazywał, jak ma się ubierać. Często do owego supermarketu dojeżdżała autobusem miejskim, więc Adam postanowił odbierać ją z przystanku, kiedy kończyła już pracę. Takie zachowanie jeszcze bardziej pogarszało już dość napiętą sytuację. Gdy tylko pojawiała się między nimi jakaś nić porozumienia, to często Adam wszystko ruinował swoją chorobliwą zazdrością. Był 16 maja 2007 roku. Tego dnia Maryla kończyła drugą zmianę. Tuż po godzinie 22, jak co dzień wsiadła do autobusu miejskiego. Jadąc w stronę domu, po kwadransie zadzwoniła do swojego męża. W trakcie rozmowy ustalili, że ten będzie jak zwykle czekać na nią na przystanku. Kiedy już tam dotarła i zaczęli ze sobą rozmawiać, Adam znów miał wobec niej jakieś zarzuty. Niebawem nawiązała się pomiędzy nimi kolejna sprzeczka. Maryla czuła się sfrustrowana, z kolei Adam wciąż kierował w jej stronę jakieś bezpostawne podejrzenia. W domu jednak wspólnie zjedli kolację, wydawało się, że emocje już opadły. Lecz długo nie trzeba było czekać, Adam znów poruszył temat jej pracy. Nie podobało mu się, że jest tam zatrudniona. Tym razem padła pomiędzy nimi ostra wymiana zdań. W pewnej chwili zdenerwowana Maryla chwyciła za drewnianą tackę i bez namysłu rzuciła tym w jego stronę. Wówczas w pokoju za ścianą spały ich dzieci. To nie przeszkadzało im w tym, aby kontynuować kłótnie. Po tej sytuacji Adam wpadł w furię. Pchnął swoją małżonkę na łóżko. I krzyknął, że go zdradza z pracownikami supermarketu, po czym bez większych oporów chwycił za metalową rurkę, która była w pobliżu i zadał jej dwa ciosy w głowę. Kobieta natychmiast straciła przytomność, a w wyniku obrażeń zaczęła tracić sporo krwi. Adam, nie zastanawiając się zbyt długo, wyciągnął z szafki foliowy worek i podłożył pod jej głowę. Przez pewien moment nie wiedział, jak ma się zachować. Maryla nie dawała żadnych oznak życia. Po kilku minutach przeniósł ciało do samochodu, który znajdował się na posesji. Tam ułożył ją na tylnym siedzeniu, po czym rozejrzał się. Była już późna pora. Na ulicy nikogo nie zauważył. Wsiadł do auta i odjechał niespełna 300 metrów dalej. Wtedy też zdecydował się porzucić ciało Maryli w przydrożnym dole w krzakach. Niedługo potem jej torebkę oraz foliowy worek, który wcześniej podłożył pod jej głowę, wrzucił do śmietnika. Natomiast metalową rurkę i zakrwawiony koc z kanapy zatopił w niewielkim oczku wodnym, które znajdowało się na ich posesji. W swoim aucie zauważył plamy krwi na tapicerce. Dlatego też prędko poszedł do domu po środki chemiczne oraz szczoteczkę. Niespełna po kilku minutach zaczął intensywnie czyścić wszystkie ślady, które pozostały w samochodzie. Kiedy upewnił się, że wszystko jest w miarę dobrze zatuszowane i nie widać żadnych śladów, postanowił położyć się spać. Następnego dnia zdecydował się również wyrzucić kanapę. Obawiał się, że to właśnie tam może znajdować się najwięcej śladów. Wybrał także swoje ubrania. W głowie starał się ułożyć sobie jakiś plan. Nie miał zamiaru przyznać się do tej okrutnej zbrodni. Jak gdyby nigdy nic tworzył grę pozorów. Pytał swoje dzieci, czy nie widziały matki. Udawał, że się o nią martwi. Wkrótce wpadł na pewien pomysł. Poszedł na komisariat i zgłosił zaginięcie żony. Tam podczas rozmowy z funkcjonariuszami wymyślił wątek napadu opowiadał że bardzo się martwi o żonę i chciał samodzielnie jak najszybciej podjąć akcję poszukiwawczą policjanci najwidoczniej zaufali mu i uważali że Maryla zaginęła niebawem podjęto działania aby ją odnaleźć przesłuchano jej bliskich znajomych weryfikowano jej ostatnie dni przed tym feralnym wieczorem niestety służby z początku nie podejrzewały jej męża Tymczasem Adam wypytywał wiele osób. Mówił, że liczą się nawet najdrobniejsze informacje. Pytał o nią jej brata, rodziców, odwiedzał znajomych, sąsiadów. Wydawał się być tym mocno wstrząśnięty i załamany. Zarówno on, jak i jej bliscy rozwieszali w mieście informacje z jej zdjęciem. Próbowali uzyskać jakąkolwiek wskazówkę, która pomogłaby rozwiązać coraz trudniejszą sytuację. Zdjęcia poszukiwanej Mareli publikowano w lokalnej prasie. Wkrótce też informacje na jej temat były rozwieszane w miejskich środkach komunikacji. Po kilku dniach Adam zdecydował się nawet pojechać do Jasnowidza. Za wszelką cenę chciał, aby prawda nie wyszła na jaw. Swoim zachowaniem jasno wskazywał na to, że jest tym bardzo przejęty. Tym samym nikt nie podejrzewał, że jest tą sprawcą. Funkcjonariusze po ponad tygodniu wciąż nie mogli trafić na żaden trop. Tymczasem Adam wybrał się do supermarketu, w którym to pracowała. Prosił jej przełożonego, aby mu oddał jej pensję. Wypytywał również, jaki miała tu rodzaj ubezpieczenia. Kiedy dowiedział się, że jest ubezpieczona na wypadek śmierci, podjął kroki, aby w miarę możliwości wypłacono mu na wypadek takiej sytuacji jakieś środki. Jednak po niespełna dwóch tygodniach poszukiwań, Adam był już nieco sfrustrowany tą sytuacją. Śledztwo nadal tkwiło w martwym punkcie. Zaczęło gryźć go sumienie, postanowił więc udać się do budki telefonicznej, z której to zmienionym głosem, zadzwonił do szwagra i poinformował go, gdzie znajduje się ciało. Miał nadzieję, że w ten sposób nikt go nie zdemaskuje, lecz nie miał racji. Szwagier rozpoznał jego głos i wkrótce zawiadomił policję. Funkcjonariusze natychmiast pojechali we wskazane miejsce i rzeczywiście okazało się, że w dole w krzakach znajduje się najprawdopodobniej ciało Maryli. Na miejscu pojawili się zarówno technicy, lekarz oraz prokurator. W tym czasie zatrzymano także Adama. Mężczyzna z początku był zaskoczony lecz w toku dalszego przesłuchania przyznał się do zabójstwa. Z jego rozmowy wynikało, że motywem działania była zazdrość. Próbował przekonać funkcjonariuszy, że Marela z kimś potajemnie się spotykała i ponadto zaniedbywała rodzinę. Twierdził, że tego dnia podczas sprzeczki powiedziała mu, że ma romans z pracownikiem supermarketu. Został zatrzymany w tymczasowym areszcie. Śledczy przesłuchali wiele osób. Chcieli dowiedzieć się, czy podejrzany miał jakąś rację co do zdrady. Jednak nic nie wskazywało na to, że Maryla miałaby z kim się spotykać. Tymczasem sekcja wykazała, że obrażenia głowy były bardzo poważne. Doszło do złamania kości sklepienia czaszki oraz złamania łuski kości czołowej. Dlatego też musiał zadać jej co najmniej dwa bardzo silne ciosy. Wiele osób było zaskoczonych, a jednocześnie przerażonych. Sąsiedzi nie mogli zrozumieć, że tuż obok nich doszło do tak wielkiej tragedii. Adam, kiedy przebywał w areszcie, napisał list do swojej matki, i tutaj przeczytam jego fragment. Wiem, że zmarnowałem swoje życie. Mam nadzieję, że moje dzieci będą miały lepsze. Moje organy nie wezmą na przeszczepy. Był wówczas załamany i mówił, że targnie się na swoje życie. Jednak do tego nie doszło, choć w przeszłości jego brat popełnił w wojsku samobójstwo. Na początku kwietnia 2008 roku rozpoczął się jego proces. Według zeznań wielu sądziło, że są normalnym małżeństwem, choć kilka osób zeznało, że Adam miał wobec swojej małżonki ograniczone zaufanie, zwłaszcza gdy zaczęła pracę w supermarkecie. W efekcie był o nią zazdrosny. Niemniej nikt nie uważał, że dochodziło pomiędzy nimi do jakichś incydentów czy awantur. Pracownicy supermarketu uważali, że była sumienna i zdyscyplinowana. Mówili też, że czasem zwierzała się ze swoich problemów. I tutaj przytoczę fragment wypowiedzi jednego z pracowników. Maryla mówiła, że przychodzi do pracy odpocząć psychicznie. Twierdziła, że w domu wszystko jest na jej głowie. Bo Adam w niczym jej nie pomaga. Sam oskarżony podczas procesu bez większych problemów odpowiadał na pytania sądu. Nie krył się z tym, co robił, pomimo tego, że zależało mu, aby prawda nie wyszła na jaw. Cytuję: Zastanawiałem się, jak ukryć to zabójstwo. Wpadłem na pomysł, żeby upozorować zaginięcie. Przed sądem próbował w jakimś stopniu się wybielić. Podtrzymywał, że żona miała romans. I zaniedbywała sprawy rodzinne. Lecz przeprowadzone śledztwo nie wykazało, że oskarżony miał w tych kwestiach rację. Z kolei brat ofiary podczas kolejnej rozprawy uważał, że Adam zachował się w wyjątkowo okrutny sposób i przy tym myślał, że wszystko ujdzie mu na sucho. Natomiast według psychiatrów oskarżony był zdrowy i w trakcie czynu był poczytalny. Podkreślono tylko, że jego osobowość jest nieprawidłowa przez dwa tygodnie zwodził wiele osób. Do zbudowania swojego alibi wykorzystał nawet swoje dzieci. Zdecydowanie miał pełną świadomość tego, co zrobił. 27 października 2008 roku w sądzie okręgowym w Szczecinie zapadł wyrok. 35-letni wówczas Adam Z został skazany na 25 lat pozbawienia wolności. Sąd uznał, że działał on z bezpośrednim zamiarem i wszystko zaplanował. Jego postępowanie było wyrachowane i bezwzględne. Z zimną krwią oszukiwał dzieci oraz rodzinę. Udawał, że szuka żony. Wskazano, że jedyną okolicznością łagodzącą było to, że zarówno podczas przesłuchania, jak i procesu przyznał się do winy. Wówczas sam Adam nie wyglądał na przejętego. Wyrok nie był prawomocny. Obrońca 35-latka nie zgadzał się na zastosowany wymiar kary. Twierdził, że Adam powinien zostać ponownie przebadany przez psychologa i psychiatrę, ponieważ w trakcie czynu mógł być w stanie ograniczonej poczytalności. Nastąpiła więc apelacja. 19 marca 2009 roku w sądzie apelacyjnym w Szczecinie zapadł prawomocny wyrok. Sąd utrzymał w mocy wyrok 25 lat pozbawienia wolności, i tutaj przytoczę słowa sędziego: Karygodne, nikczemne, haniebne zachowanie zabił z błahego powodu, a potem pozorowo poszukiwania nie da się tego porównać z czymkolwiek. Trudno zrozumieć, jak może nadal twierdzić, że kocha żonę. Ponadto, sąd apelacyjny, po zapoznaniu się ze sprawą Definitywnie uznał, że apelacja obrońcy Adama Z. jest bezzasadna. Przeprowadzone badania, śledztwo oraz proces wyraźnie wskazują na pełną świadomość i wyjątkową brutalność sprawcy. Według jednego ze źródeł, opiekę nad dziećmi przejął brat Maryli. To już wszystko na dziś moi drodzy. Dajcie znać co sądzicie o tej sprawie. Proszę również w miarę możliwości o zachowanie kultury w komentarzach. Zapraszam również na mojego facebooka inkognito podcast kryminalny. Dziękuję za wysłuchanie, trzymajcie się ciepło, pozdrawiam i do usłyszenia wkrótce.